Ale dobrze.
No dobrze, ostatnie, ostatnie pole, tutaj materiałem ściernym na folii, gradacji tysiąc pięćset na sucho. E, zrobimy te pierwsze wycięcie jakby struktury tego lakieru bezbarwnego, mm, a później również jak podobnie obok e, zrobimy trajzakiem trzy tysiące i osiem tysięcy, poprawimy tą rysę do jak najmniejszej po to, żeby później to wypolerować. O. Tutaj mo- można zauważyć, że jest wtrącenie. I przy pracy na sucho od razu widać, że, że jest to wtrącenie, ale też widać, jak my przycinamy te wtrącenie, co się dzieje z, z tą wadą. Można zauważyć, że już nie ma.
Tak.
Tak samo tutaj
Aha. No faktycznie.
jest kontrola, jeżeli chodzi o przycinanie wtrąceń, szybkość jakby oceny sytuacji.
No. Żaden papier na mokro to
Mokro zawsze woda ten obraz e, e, jakby tuszuje i trzeba dopiero wysuszyć element, żeby...
może jest bezpiecznie, ale tutaj mam szyb, szybciej, moim zdaniem, tak patrząc.
Tak, tak, zdecydowanie. Super. No.